Święty zawsze święty, Jezu jesteś niepojęcie. Przenajświętszy Sakramencie. Święty, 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 święty zawsze święty, Jezu jesteś niepojęcie. Przenajświętszy Sakramencie. Święty, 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 święty zawsze święty, Jezu jesteś niepojęcie. Przenajświętszy Sakramencie. Za hostio godna czci, co lud do niebios jedziesz brał, znój w srogich mękach wiernych Ci. Daj siłę, pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała każdy czas. Niech Tobie czystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej raczy nas. Amen.
Zbliżam się pokorze,
I miłości Twej. Wielbię Twój majestat, skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe, a utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci swe. Tobie dziś w ofierze serce daję swe, a utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci swe. To się o Boże, Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć w nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się.
Panie Jezu, możemy patrzeć na Ciebie i podziwiać Twoją dobroć. Ty przyszedłeś do nas. Wiesz, jak mamy na imię. Znasz najlepiej niż my sami siebie. Patrzysz na nas z miłością. Kochasz nas. Nie gardzisz nami z powodu naszych grzechów, naszych słabości, bo wiesz, że nie możemy żyć bez Ciebie. Jesteś dla nas jak powietrze i woda.
Dajesz nam całkowicie nowe życie. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twojego Syna. Dziękujemy Ci i chwalimy Ciebie, Boże. Będziemy odpowiadać, chwalimy Ciebie, Boże.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Panie, tylko Ty jesteś święty.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ty jesteś Bogiem miłosierdzia.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ty przychodzisz do tych, którzy uznają swoją grzeszność.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ty jesteś wspaniałomyślny i nie nosisz urazy.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ty przebaczasz nam całkowicie i przywracasz godność Twoich synów i córek.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ty dałeś nam Najświętszy Sakrament i sakrament pojednania, w którym możemy ciągle na nowo doświadczać Twojej łaski.
Chwalimy Ciebie, Boże.
Ojcze, odpuść nam nasze winy. Ty, Panie, wiesz, zawsze nam przebaczasz. I przebaczenie jest warunkiem naszego zbawienia. Naucz nas przyjmować z wdzięcznością Twoje przebaczenie i naucz nas przebaczać tym, którzy nas krzywdzą. Spraw, abyśmy każdy dzień przeżywali w pokoju i radości z odnalezionego zbawienia. Panie, przebacz
Przebacz nam, Ojcze, zapomnij nam, zapomnij nam nasze winy. Przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nam, zapomnij nam nasze winy. Przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, Zapomina.
Panie Jezu, Ty odchodząc do Ojca powiedziałeś uczniom: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dzisiaj, kiedy trwamy na modlitwie przed Tobą, wierzymy, że jesteś tu obecny z nami. Nie jesteśmy sami, bo Ty nigdy nas nie opuszczasz. Zawsze pamiętasz i troszczysz się o nas. Możemy być pewni Twojej obecności, gdy adorujemy Ciebie w tym Najświętszym Sakramencie. Ty zawsze przychodzisz do nas. Przez Ciebie, Panie, chcemy dziękować Ojcu Niebieskiemu, który zawsze troszczy się o swoje dzieci. Tak, Jezu, przychodzisz do nas w naszym opuszczeniu, w naszej samotności i jesteś zawsze blisko nas. Być Ciebie bliżej chcę.
O Boże mój, z Tobą przez życie lżej, nieś krzyża mój. W sercu moim trwasz, miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. W sercu moim trwasz, miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim.
Dobry Ojcze, dziękujemy Ci za Kościół, który jest schronieniem naszym i domem. Odpowiadać będziemy Tobie chwała na wieki.
Tobie chwała na wieki.
Za chleb eucharystyczny, za ciało i krew Jezusa, którym nas nieustannie karmisz.
Tobie chwała na wieki.
Za Twoje słowo głoszone z mocą Ducha Świętego w naszych wspólnotach i parafiach.
Tobie chwała na wieki.
Za wolontariuszy i za tych wszystkich, którzy bezinteresownie służą ubogim.
Tobie chwała na wieki.
Za wspólnoty zakonne, które poświęcają się dla chorych i niepełnosprawnych.
Tobie chwała na wieki.
Za to, że Ty sam wychodzisz nam naprzeciw.
Tobie chwała na wieki.
Za wszystkich kapłanów, którzy nam Ciebie dają.
Tobie chwała na wieki.
Chwała i
Dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi Przenajświętszym Boskim Sakramencie. I a godzin wieczności, ilekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi Przenajświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości.
Dobry Ojcze, Ty zapewniasz nas o swojej wytrwałej i niezłomnej miłości. Ty jesteś samą miłością, dlatego nas kochasz. Dowodem tej miłości jest Jezus, Twój Syn, dzięki któremu staliśmy się Twoimi synami i córkami. Prosimy Cię, pozwól nam doświadczyć, że Ty nas wszystkich i każdego z nas kochasz. Wspomagaj nas w naszych codziennych wysiłkach i trudnościach.
Daj nam odczuć Twoją obecność nie tylko tu, kiedy trwamy przed Tobą, ale w każdej chwili z naszego życia. Kieruj nami, oświecaj nas, prowadź. Wlewaj swoją miłość w nasze serca, by już dla nikogo innego nie było miejsca w naszych sercach, byś Ty królował w nas. Będziemy odpowiadać: bądź uwielbiony, Panie.
Bądź uwielbiony, Panie.
Boże, Ty jesteś kochającym Ojcem.
Bądź uwielbiony, Panie.
Ty pierwszy wychodzisz nam naprzeciw i pragniesz bliskiej więzi z nami.
Bądź uwielbiony, Panie.
Ty jesteś miłosierny, dlatego litujesz się nad grzesznikiem.
Bądź uwielbiony, Panie.
Ty posłałeś swojego Syna Jezusa, aby nas zbawił.
Bądź uwielbiony, Panie.
Tylko w imieniu Jezusa jest nasz ratunek.
Bądź uwielbiony, Panie.
Ty nie możesz przestać nas kochać, bo Ty jesteś miłością.
Bądź uwielbiony, Panie. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń, wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest.
Tak, Panie, nasz Ojcze, chcemy doświadczać Cię w naszym życiu. Chcemy doświadczać tej bliskości, Twojej troski o nasze życie. Dzisiaj pragniemy na nowo Tobie zaufać. Pomóż nam uwierzyć w Twoją miłość do Pomóż nam przełamać naszą nieufność do Ciebie. Napełnij nas całkowitą ufnością, byśmy we wszystkim byli Ci wierni i wierzyli. Będziemy odpowiadać: uwielbiam Cię, Jezu. Jezu zmartwychwstały, Ty jesteś Panem nieba i ziemi, Tyś naszym Panem i pasterzem.
Uwielbiamy Cię.
W Twoich rękach jest nasze życie.
Uwielbiamy Cię, Jezu.
Ty uniżyłeś siebie, aby uwolnić nas od grzechu.
Uwielbiamy Cię, Jezu.
Dzięki Tobie możemy żyć bez lęku i winy.
Uwielbiamy Cię, Jezu.
Ty uczysz nas, jak kochać Boga i ludzi.
Uwielbiamy Cię, Jezu.
Ty żyjesz i wstawiasz się za nami.
Uwielbiamy Cię, Jezu.
To wszystko może się dokonać, Panie Jezu, dzięki kapłanom, których nam dałeś. To oni tutaj nas gromadzą przy Tobie. To oni nas uczą Ciebie kochać. Panie Jezu, bądź wszystkim dla naszych kapłanów. Ty jesteś dobrym pasterzem i źródłem życia, któryś ze szczególnej dobroci swego serca dał nam kapłanów, by oni dopełnili w nas pragnień świętości, natchnionych nam przez Twoją łaskę. Prosimy Cię, przybądź im na pomoc. Ze swoim łaskawym miłosierdziem. Niech w nich, o Jezu, tętni życie, w uczynkach wiara, niezłomna w próbach nadzieja, gorąca w zamiarach miłość. Twe słowo, promień wiecznej miłości i mądrości, niech przez ciągłe rozmyślanie stanie się pokarmem wewnętrznym ich życia. Przykład zaś Twego życia i Twej męki niech się odnawia w ich sposobie postępowania, w ich cierpieniach ku zbudowaniu naszemu, ku oświeceniu i pocieszaniu w naszych boleściach. Spraw, o Panie, by nasi kapłani Jedynie oddani trosce o Twoją chwałę, wytrwali wiernie w swym obowiązku, w czystości sumienia, aż do ostatniego tchu życia. A kiedy wraz ze śmiercią ciała zdadzą na Twoje ręce dobrze spełnione zadanie, niech w Tobie, Panie Jezu, któryś na ziemi był ich mistrzem, otrzymają w blaskach świętych wieczną nagrodę sprawiedliwości. O Jezu, prosimy Cię słowami naszej patronki, świętej Faustyny. Prosimy Cię za Kościół cały. Udziel mu miłości i światła Ducha swego. Daj moc słowom kapłańskim, aby serca zatwardziałe kruszyły się i wróciły do Ciebie, Panie. Panie, daj nam świętych kapłanów. Ty sam ich utrzymuj w świętości. O boski i najwyższy kapłanie, niech moc miłosierdzia Twego towarzyszy im wszędzie i chroni ich od zasadzek i sideł diabelskich, które ustawicznie zastawia on na duszę kapłana. Niechaj moc miłosierdzia Twego, o Panie, kruszy w niwecz i obraca wszystko to, co by mogło przyćmić świętość kapłanów. Bo Ty wszystko możesz. Duchu Święty, Duchu mądrości, prowadź kapłanów. Duchu Święty, Duchu światłości, oświecaj kapłanów. Duchu Święty, Duchu czystości, uświęcaj kapłanów. Duchu Święty, Duchu mocy, wspieraj kapłanów. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani ożywieni i umocnieni Twoją łaską nieśli słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości rozpala ich serca, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie. Ukształtuj je na wzór Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Boże, prosimy.
Cię również o wytrwałość dla kapłanów w ich powołaniu. Wszak Ty wszystko możesz przez ofiarę Twojego Syna Jezusa, która spełnia się na każdym ołtarzu, pomnażaj w nich apostolską wiarę, wzbudzaj niezachwianą ufność i zapalaj zwycięską miłością, aby Ciebie nade wszystko i ponad wszystkich kochali i starali się ofiarnie w służbie dusz. Chroń ich przed pokusami ciała i świata. Strzeż ich przed pokusami wroga dusz. Podtrzymuj ich w chwilach przepracowania, walk, pocieszaj w smutkach i krzyżach, nieodłącznych od misji zbawiania dusz.